Dzień dobry, Polsko! Kochani, witam was znowu z Złotoryi. Dzień dobry, życzę wam miłego, pogodnego dnia. Dzisiaj macie się zmieniać, chociaż troszeczkę. Albo będziecie zamulać w mieszkaniu, oglądać filmy, tracić czas. Dla facetów mówię, ci, którzy walą konie, oglądają pornusy, chłopie, daj sobie spokój, masz fajną żonę, a ty, kurde, oglądasz te biedne kobiety na ekranie. Ale to nie jest ważne. Kochani, teraz, jak widzicie, idę sobie tutaj, idę, nie? Jest! Kopalnia złota w Złotoryi. Ewenement na skalę polską, europejską, światową. Kochanie, jak widzicie, kiedy są otwarcia, już wam mamy otwarcie. Mamy Centrum Informacji Turystycznej. Mamy jakiś dziwny domek. Można sobie usiąść. No niestety miasto musi popracować nad tym. Troszkę, bo już wam pokazuję. Burdel jest, nie? Ale posprzątają chyba jeszcze dzisiaj nawet. Jest fajnie. No. Także jak widzicie, tutaj wszystko jest zajebiście. Zapraszam was. O, jeszcze tutaj macie. Jeszcze raz, Polska jest wielka. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Bóg, honor i ojczyzna, kochani. Jeszcze raz. Patrzcie moją mordę, mordeczkę. Trzymajcie się, nie? <laughs>